Vox Domini, drugi numer z dwa tysiące dwudziestego roku, to tradycyjnie sześćdziesiąt cztery strony z artykułami, których treść gorąco polecamy. Jak zwykle na pierwszym miejscu najnowsze informacje z Medziugorja. Poza wywiadami z wizjonerami oraz innymi świadkami wydarzeń jest też informacja o nominacji księdza Petara Palicia do pełnienia posługi biskupa Mostaru. Jakie będzie jego stanowisko wobec trwających w Medziugorju wydarzeń, pokaże czas. Kapłani i widzący nie unikają pytań związanych z aktualną sytuacją świata. Jest wśród nich na przykład relacja ojca Domeja, którego obostrzenia związane z ogłoszoną pandemią i zamknięcie granic zastały właśnie w medziugorskiej wspólnocie, uniemożliwiając powrót do ojczyzny. Mimo tych wydarzeń w sierpniu odbył się Festiwal Młodych. I tu niespodzianka. Franciszek jako pierwszy papież skierował do młodych w Medziugorju swoje przesłanie. Festiwal tegoroczny nie mógł zgromadzić wszystkich, którzy pragnęli przybyć, ale jego przebieg był transmitowany codziennie przez internet. Przedstawiamy nowości wydawnicze, związane przede wszystkim z prawdziwym życiem w Bogu oraz dla czytelników zainteresowanych tymi orędziami najnowsze słowa podyktowane Wasuli w roku dwa tysiące dwudziestym. A orędzia te nadal przynoszą owoce nawróceń, czego dowodem wyznanie byłego masona. Co sądzi o Soborze Watykańskim drugim papież Benedykt szesnasty? Czy jest przeciw niemu, jak sądzi wielu? Oto rzetelne wyjaśnienie. Z najnowszego nauczania Kościoła katolickiego ksiądz kardynał Krajewski zwrócił naszą uwagę na sierpniowe katechezy papieża Franciszka i na ich wagę w budowaniu nowego, lepszego świata po pandemii. I tu dochodzimy do nurtującego wiele osób dylematu, czy jest to rzeczywista pandemia, czy jak mówią niektórzy plandemia, a więc zaplanowana przez kogoś sytuacja zagrożenia, która wymusza konkretne zachowania i ogranicza naszą wolność.
Tymczasem Bóg, zwracając się do Wasuli w orędziu z trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, nazywa ten stan, jaki przeżywamy, dotykającym nas złem, jakie będzie trwało, dopóki go nie wezwiemy ze skruchą i nie porzucimy naszych grzechów. A pragnąc wybaczenia, musimy też pamiętać o znaczeniu słów, jakie codziennie wypowiadamy. Odpuść nam, jako i my odpuszczamy. Obrażanie Boga domaga się naprawy tego zła poprzez wynagradzanie dobrem za popełniane grzechy. Jak to jednak uczynić? Ponieważ zaczął się miesiąc październik, przypominamy kilka ważnych informacji o modlitwie różańcowej. W końcu wspominamy o niezwykłej postaci Karola Acutisa, którego od dziesiątego października będziemy wzywać jako błogosławionego. Niechaj się stanie patronem mądrze korzystających z internetu i pomaga uzależnionym powrócić z wirtualnego świata na drogi Boże. Pismo dostępne jest w prenumeracie. Pojedyncze egzemplarze jak zwykle można zakupić w księgarni Lumen. Linki pod filmem.